Z pałacem jestem związana już ponad 6 lat i przyszłam tutaj pierw jako specjalista do spraw marketingu, a następnie zmieniłam swoje stanowisko na grafika komputerowego i specjalistę do spraw reklamy, czym zajmuję się do dziś. Mark Rothko był dla mnie inspiracją, ponieważ malarstwo abstrakcyjne, malarstwo płaszczyzn, które są zalane kolorem, miały nieść za sobą bardzo duży ładunek emocjonalny, energetyczny, miały aż zanurzyć odbiorcę w całym dziele, a ja postanowiłam tutaj dodać jeszcze coś od siebie, czyli teksturę poprzez zastosowanie techniki tkania. No, daleko nie trzeba szukać. W pałacu dzieje się bardzo, bardzo, bardzo wiele różnych rzeczy. Nie można narzekać na nudę. Każdy projekt jest inny, każdy ma inne oczekiwania, nasi odbiorcy są różni, więc ta różnorodność sprawia, że naprawdę można się wykazać na wielu polach w bardzo różny sposób. Och, tych wspomnień jest bardzo wiele, bo jednak przez ponad 6 lat, co roku, co miesiąc zdarzają się różne interesujące sytuacje. Na pewno zapamiętam wszelkiego rodzaju nasze nocne pałacowania, gdzie możemy się przebierać, wcielać w jakieś inne role i trochę robić coś innego niż na co dzień. Na pewno też, a przynajmniej mam nadzieję, że przez długi czas będę również pałacowym elfem Świętego Mikołaja co roku. A z zaskakujących rzeczy nie zapomnę też imprezy, na której myślałam, że jestem technicznym, a okazało się, że jestem realizatorem całego zadania.